Pół miliona obywateli, podpisując się pod projektem ustawy, powiedziało, że nasze dzieci potrzebują wychowania opartego na wartościach, a nie eksperymentach ideologicznych. Obowiązkowy wybór jednego z dwóch przedmiotów, albo religia, albo etyka. Ocena na świadectwie liczona do średniej i wybór jednego z tych przedmiotów. Koalicja Tuska chciała odrzucić ten projekt ustawy już w pierwszym czytaniu. Na szczęście przegrali to głosowanie. Sami zobaczcie, jak to wyglądało.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o odrzucenie w pierwszym czytaniu projektu ustawy zawartego w druku 1603, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 426 posłów, za 191, przeciw 231, 4 wstrzymało się od głosu. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił, a tym samym skierował ten projekt ustawy do Komisji Edukacji i Nauki oraz Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej w celu rozpatrzenia.